Otwieram balkon i zaczynamy tydzień na balkonowym ogrodzie, ale uwaga, bo dzisiaj jest głośno. Mój pomidorek przespał się na balkonie i jak widzicie, ma się dobrze. Wkrótce go wsadzimy o tutaj. A co do mojej grządki, patrzcie, jak pięknie rośnie. Truskawki, poziomki. Hiacynt już, jak widzicie, przekwitł. Chyba będę musiała się go niedługo pozbyć, bo już chyba nie wypuści kolejnej główki. Kwiatki miododajne wzeszły, ale bratki niestety nie. No i tutaj też się te chabazie dobrze trzymają. Kolejny dzień. Ja rośliny staram się nie podlewać w pełnym słońcu, więc jak widzicie, tutaj jeszcze jest dosyć sucho, mimo że nie ma już wschodu. Przyznam Wam, że zapomniałam dzisiaj rano ich podlać. Powiem Wam, że też już trochę chciałabym się w końcu pozbyć tych roślinek i posadzić ten pomidor. Więc zobaczymy, chyba jeszcze w tym odcinku to zrobię. Witam Was w kolejnym dniu. Ja już mam przygotowaną wodę. W ogóle Wam chyba o tym nie mówiłam wcześniej, ale ja raczej nie podlewam roślin taką wodą, którą E, jakby przed chwilą dopiero co wylałam, e, tutaj wlałam. Wolę, jak ona sobie tak odstanie, bo jednak <laughs> w moim, e, w mojej okolicy w Warszawie jest bardzo, bardzo twarda ziemia. Ziemia? Woda. I jednak te rośliny zdecydowanie jakby mm, zauważyłam, że lepiej się zachowują, <laughs> rosną, jak mają taką właśnie, powiedzmy, odstaną wodę. Pomyślałam tak sobie, że może nie każdy jest ze mną super długo i nie obserwujecie mojego Instagrama, a tutaj na YouTubie chyba za mało o tym mówię. Jakiś czas temu <laughs> zebrałam pokrz- zebrałam pokrzywę, tak w folii, bo <laughs> nie miałam nic innego wtedy. I jako że ten mój balkon gdzieś tam może być atakowany przez szkodniki, już był, ale na razie jakby sobie z nimi poradziłam wodą i mydłem, to jakby wolę być w ogóle przygotowana na ten sezon, na to, że rośliny mogą być niedożywione, mogą mieć, nie wiem, mszyce czy cokolwiek innego. I zrobię gnojówkę z pokrzywy, bo ona naprawdę się sprawdza do wielu różnych takich balkonowych y, akcji. I nie mam jej jakoś super dużo. Włożę ją do słoika, bo mi naprawdę taki słoik wystarczy, bo ją się rozrabia po tym, jak już się, że tak powiem, wygnoi. <laughs> Zrobi, rozrabia się z wodą, więc jakby na ten mały mój balkonik będzie, myślę, taki słoik spokojnie. Może jeszcze jeden sobie zrobię e, jeszcze w maju. Ale dlaczego ogólnie w maju Wam o tym mówię? Bo ta pokrzywa majowa, czyli ta najświeższa, najmłodsza, jest po prostu najlepsza. Ma jakby najwięcej składników w sobie. I pokrzywa dobrze działa na rozwój roślin zielonych, wszystkich zielonych części. No i teraz ją zostawiamy. Ona jest dokręcona, ale ja właśnie tak staram się nie dokręcać jej do końca, żeby powiedzmy był tu minimalny jakiś przepływ powietrza, jednocześnie żeby nie stała taka otwarta. Niech się robi. A teraz jeszcze mały roślinkowy sneak peek i zobaczymy, czy nie ma żadnych e, robalów. O, patrzcie, jak pięknie rosną. Moi drodzy, dzieje się poziomka. Nawet raz, dwa i trzy.
W tym miejscu dzisiaj wyląduje pomidor. Tak, zdecydowałam się ostatecznie go przesadzić, bo <laughs> szczerze mówiąc już nie chcę czekać. On ma naprawdę bardzo ładne kwiaty, no i żal mi tego, żeby był w doniczce. Nie przewidziałam dla niego w ogóle innej doniczki yy, i no mam tutaj tą Mizu... Mizunę i myślę, że jej tak jakby nie wyplenię, tylko przesadzę. No zobaczymy, czy będzie się trzymać. To będzie taki test dla niej. Yy, I wiecie co? Zostawię obok szpinak. O! <laughs> I posadzę tak jakby tego pomidorka między szpinakiem a rzodkiewką. Zobaczymy, może starczy im miejsca. Mamy niedzielę, więc tak naprawdę minął nam tydzień w ogrodzie. Z tego, co mi się wydaje, to nie nagrywałam Wam tak stricte dzień po dniu, bo czasami po prostu robię w kółko to samo i wydaje mi się, że nie jest to tak bardzo potrzebne. Ale mam nadzieję, że to była dla Was fajna podróż tygodniowa ze mną. No i oczywiście, jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie kanał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!